Labrador, czyli Labrador Retriever. To pies do zadań specjalnych. Jego charakter, a zwłaszcza brak lęku przed podejmowaniem nawet trudnych działań spowodowały, że obecnie jest to najbardziej popularny pies wielozadaniowy. Można je szkolić jako psy do polowań, jako przewodnicy lub psy asystujące, a także do pracy w ratownictwie, policji lub terapii. Przodkowie dzisiejszego Labradora Retrievera pochodzą z Nowej Fundlandii, a nie z Labradoru. Na początku dziewiętnastego wieku rasa zwana psem wodnym Świętego Jana, znanym również jako Mały Nowofundland, była wykorzystywana na łodziach rybackich. Psy te były znane ze swoich umiejętności w wodzie, dobrej etyki pracy i przyjaznego usposobienia. Brytyjscy arystokraci odwiedzający Nową Fundlandię zainteresowali się tymi psami. Sprowadzili niektóre z nich do Anglii, aby służyły jako psy myśliwskie do aportowania ptactwa wodnego podczas polowań. Kontynuowali również ich hodowlę, ponieważ wymierała ona w Nowej Fundlandii. Ostatecznie opracowali wzorzec rasy, który znamy dzisiaj.